Możesz liczyć trochę szybciej, już jest rano.
No dobrze. Powiedziałam, że policzę, to policzę, tak? Nie trzeba mi co dwa dni przypominać.
W całej Polsce już są wyniki, tylko na nas wszyscy czekają.
A wiesz co, jak mi tak gadasz, to ja już się zestresowałam. Teraz to muszę na nowo liczyć. Raz, dwa... Nie wiem, kto mnie do tej komisji dopuścił. Dobrze, że nie sprawdzali ocen z matmy. Bo odrzuciliby moje C V szybciej niż powiem Senyszyn.
Szybciej.
Nie pali się, nie piekarnia. tysiąc pięćset jeden, tysiąc głosuje na Adriana, na, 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 na. Kocham te nowe wyborcze brainroty na TikToku. To gasić świeczki, tak będzie umiał. No i znowu się zgubiłam. Przepraszam, czy mogłabym prosić jakąś kawkę? Bo już trochę przysypiam od tego liczenia.
Sypaną czy rozpuszczalną?
A nie macie takiej ze Starbucksa? Jakieś syropy, bita śmietana?
Za taką wydajność to nawet cukru nie dostaniesz.
A to nie chcę. No to na wyniki trzeba będzie sobie jeszcze trochę poczekać. Takie warunki pracy. Dobra, policzone.
I kto wygrał?
Imperatorka.
Niemożliwe, ona w całej Polsce ma jeden procent.
A to może coś mi się pomyliło.
No to trzeba